Iwona Anna Mizynska van Eck. Usta. Otwarte usta, przez które nie wychodzą już słowa, jakby wszystko zostało wypowiedziane, służą tylko do oddechu. Czasem szybkiego, a czasem bardzo wolnego. Patrzę, czy wyjdzie z nich dusza, może w postaci niebieskiej mgiełki, albo nic się nie pojawi. To przykre, tragiczne. Nie chcę użyć tego słowa, którego się boję. Te usta ciągle otwarte. Pewnie to lepsze niż zamknięte na wieki. Czytał Bogdan Dmowski.